Twoje serce zawsze słucha, śpiewać chcę o Tobie światu. Pokaż mi, jak widzieć dobro, podać dłoń mojemu bratu. Panie, Ty dałeś nam wiarę, Panie, Ty dałeś nam miłość, Panie, Ty dałeś nam siebie, nadzieję, abyśmy, aby byli jedno, aby byli jedno. Roztaczaj swą chwałę wśród nas, aby byli jedno, aby byli jedno, bo w Tobie zatrzymać chcę czas, aby byli jedno, aby byli jedno. Idziemy do Ciebie wciąż, aby byli jedno, aby byli jedno. Niech wzrokiem mym będzie Twój wzrok. Jezu, daj mi Twoje oczy, Jezu, daj mi Twoje oczy. Na świat patrzeć chcę jak Ty, na świat patrzeć chcę jak Ty. Najgłębszy kanion przeskoczyć, najgłębszy kanion przeskoczyć, by się zjednać w duchu Twym. Aby byli jedno, aby byli jedno, roztaczaj swą chwałę wśród nas. Aby byli jedno, aby byli jedno, bo w Tobie zatrzymać chcę czas. Aby byli jedno, aby byli jedno, idziemy do Ciebie wciąż. Aby byli jedno, aby byli jedno, niech wzrokiem mym będzie Twój wzrok. Niech ten list do Ciebie, Panie, dziś usłyszy cały świat, by te spory i podziały wiedziały, że Tyś mój brat. Aby byli jedno, aby byli jedno, roztaczaj swą chwałę wśród nas. Aby byli jedno, aby byli jedno, bo w Tobie zatrzymać chcę czas. Aby byli jedno, aby byli jedno, idziemy do Ciebie wciąż. Aby byli jedno, aby byli jedno, niech wzrokiem mym będzie Twój wzrok.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam podczas trzeciej konferencji w trakcie naszej dziewięćdziesiątej poznańskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Dzisiaj o słowie życia, czyli o takim aspekcie, który był bardzo ważny w życiu Chiary Lubich i także tego przesłania, z którym szła, które przekazywała, przesłanie jedności. Słowo życia, czyli nic innego jak Ewangelia, jak Pismo Święte, to słowo, które kieruje do nas Pan Bóg. Ale dlaczego słowo życia? Dlatego, że ma być to słowo, którym my żyjemy, którym, e, które staje się żywe w nas. Chiara Lubich napisała o słowie życia bardzo wiele tekstów, ale ja chciałbym dzisiaj przytoczyć jeden, który wydaje mi się kluczowym w opisaniu tego, czym słowo życia jest i w jaki sposób to słowo życia w sobie prowadzić, w jaki sposób jemu się poddawać, aby rzeczywiście żyć słowem i stawać się żywym słowem, żywym słowem, a przez to oczywiście jednoczyć się z braćmi w duchu właśnie tego, co, do czego zachęca nas Jezus, aby wszyscy stanowili jedno. Słowo, które jest Bogiem, zstąpiło pewnego dnia pomiędzy nas. Spełniło swą misję Odkupiciela, a potem wstąpiło do nieba, do Ojca. Ale jego rzeczywista obecność pozostała na różny sposób na całej ziemi, w Eucharystii, w Jego Słowie, pomiędzy nami zjednoczonymi w Jego imię, w nas. Jedną z rzeczywistości, rzeczywistych obecności Słowa, którym jest Bóg, jest więc Słowo Boże. Chcę wam mówić o Słowie Bożym, mówi święty Augustyn. Jakież to Słowo? Jaka jest jego wielkość? Wszystko przez nie się stało. Spojrzyjcie na dzieła i nabierzcie czci dla tego, kto ich dokonał. Wszystko przez nie się stało. Święty Augustyn widział jasno działanie Słowa w stworzeniu, widział więc jego Bożą wszechmoc, jego zawrotną wzniosłość. Słowo Boże. Bóg chciał, by wiele rzeczy zostało wypowiedzianych i przekazanych za pośrednictwem proroków, jego sług. Lecz jakże ogromna jest różnica, kiedy przychodzi Syn, by mówić. Słowo Boże, które było natchnieniem proroków, jest teraz tutaj ze swoim własnym głosem, mówi święty Cyprian. Jego słowa nie mogą być niczym innym niż duchem i życiem. Przez nie przechodzi się ze śmierci do życia, ożywiając każdą rzecz, przenikają wszystko.
Żywe bowiem jest Słowo Boże, pisze święty Paweł, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Przekonanie, że trzeba najpierw żyć, a potem mówić, było wśród nas tak silne, że nie wystarczało nam żyć słowem. Kiedy nadarzała się okazja, lecz karmiłyśmy się nim w każdej chwili naszego życia. Tak jak organizm oddycha, aby żyć, tak dusza, aby żyć, żyła słowem. To właśnie życie słowem w taki sposób było tajemnicą naszej odnowy i naszej chrześcijańskiej rewolucji. Mam wrażenie, że gdybyśmy co dzień powtarzali sobie i wszystkim, którzy z nami żyją, tę myśl o wprowadzeniu w życie słowa, oddalibyśmy wszelkie wielką przysługę sprawie Jezusa. Niech nasz umysł, mówi święty Ambroży, pozostaje zawsze z Nim, niech nigdy nie oddala się od Jego świątyni, nigdy nie odrywa się od Jego słowa. Przykładajmy się zawsze do czytania Pisma, do medytacji, do modlitwy, tak aby słowo tego, który jest, zawsze działało w nas. Przy czytaniu niektórych tekstów z pierwszych lat ruchu uderza, jak bardzo Duch Święty przynaglał nas do tego samego. Ten mój list pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Zrozumieliśmy, że świat potrzebuje leczenia Ewangelią, ponieważ tylko dobra nowina może mu przywrócić życie, którego mu brakuje. Oto dlaczego my żyjemy słowem życia. Wcielamy je w siebie, aż stajemy się tym słowem żywym. Wystarczyłoby jedno słowo, by nas uświęcić, abyśmy byli drugim Jezusem. Z biegiem czasu żyjemy wieloma słowami Pisma Świętego, tak, że stają się one niezniszczalnym dziedzictwem naszej duszy. Życie nimi w nadchodzącej chwili naszego życia jest naszym zadaniem. Wszyscy możemy nim żyć, niezależnie od powołania, wieku, płci czy pozycji społecznej, ponieważ Jezus jest światłem dla każdego człowieka na ten świat przychodzącego. W ten prosty sposób zewangelizujemy na nowo nasze dusze, a wraz z nimi świat. Spróbuj nim, Słowem Bożym żyć, a znajdziesz w nim całą doskonałość, tak jak każdego ranka zadawalasz się tą świętą hostią, którą przyjmujesz, nie pragnąc innych, tak nasyć się tym Słowem. Znajdziesz w nim tak, jak to odkrył święty Franciszek, mannę ukrytą o tysiącu smaków.
W ten sposób i tylko w ten sposób, czyniąc prawdę, kochamy. W przeciwnym razie miłość jest pustym sentymentalizmem, podczas gdy miłość prawdziwa to Jezus Chrystus, prawda, Ewangelia. Bądźmy żywymi Ewangeliami, słowami życia, tylu ilu nas jest, drugimi Jezusami, a będziemy naprawdę Go kochać, będziemy naśladować Maryję Przenajświętszą, Matkę Światłości, Matkę Słowa, tę, która jest żyjącym Słowem. My nie mamy innej księgi poza Ewangelią, nie mamy innej wiedzy, innej sztuki, w niej jest życie. Kto ją znajdzie, nie umrze. Oto skoro ruch tak bardzo się rozszerza, chcielibyśmy, żeby można było i o nas powiedzieć: wy zaś zachowujecie w sobie to, co słyszeliście od początku. Jeżeli będzie trwało w was to, co słyszeliście od początku, to i wy będziecie trwać w Synu i w Ojcu. Już od tamtych czasów członkowie ruchu żyli codziennie trojaką komunią z Jezusem Eucharystycznym, ze Słowem życia i z bratem. Miłość do Słowa była tak trwała i ważna, że powstała nam, pozosta- pozwalała nam twierdzić, iż Słowo Boże jest naszym strojem. Oto fragment z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Dla nas, dla każdego z nas Słowo życia jest strojem, szatą godową naszej duszy, oblubienicy Chrystusa. Jest tym, czym dla zakonników jest habit. Ten, kto jest zakonnikiem, uświęci się jedynie, jeśli wytrwa w swoim powołaniu. Nie może go zmienić, nie może zmienić habitu. Dla nas ten habit jest całkowicie wewnętrzny. Pan pozwolił nam także zobaczyć w Maryi doskonały wzór chrześcijanki, całej przyobleczonej w Słowo Boże, więcej żywy obraz Słowa Bożego. W tym właśnie widzieliśmy to, czym jest i czym powinien być w najgłębszej swej istocie każdy chrześcijanin. Przywiązywaliśmy więc do komunii ze Słowem Boga taką wagę, jak do komunii eucharystycznej i oczywiście do komunii z bratem. Było też jasne, że trzeba każdego dnia komunikować sobie wzajemnie doświadczenia życia Słowem. Ojcowie Kościoła, którzy odzwierciedlają sposób widzenia Kościoła pierwotnego, stawiają często na równi ciało Chrystusa i Jego Słowo. Już święty Klemens Aleksandryjski wskazuje, że trzeba karmić się ziarnem życia zawartym w Biblii, tak jak Eucharystia. Moim schronieniem jest Ewangelia, która jest dla mnie jak ciało Jezusa, mówi święty Ignacy Męczennik. A święty Hieronim powiedział, że my spożywamy Jego ciało i pijemy Jego krew w boskiej Eucharystii, lecz także przez czytanie Pisma. Święty Grzegorz z Nazjanzu Porównuje tę lekturę Pisma do spożywania baranka paschalnego. Tertulian w Księdze o Zmartwychwstaniu porównuje dające życie Słowo do ciała Syna Bożego. A mądry Orygenes pisze, że Słowo, które karmi duszę, jest swego rodzaju innym ciałem, w które przyoblekł się Syn Boży. U świętego Augustyna znajdujemy takie słowa. Powiedzcie mi, bracia, jak wam się zdaje, co jest ważniejsze, Słowo Boże czy ciało Chrystusa? Jeśli chcecie dać prawdziwą odpowiedź, musicie przyznać, że Słowo nie znaczy mniej niż ciało Chrystusa. Jeśli więc, kiedy zostaje nam udzielone ciało Chrystusa, skupiamy całą uwagę, aby nic nie upadło nam z ręki na ziemię, to tak samo musimy uważać, aby Słowo Boga, kiedy nam zostaje podane, nie ulotniło się z naszego serca przez to, że mówimy czy myślimy o czymś innym. Nie będziemy mniej winnym tem, kto niedbale przyjął Słowo Boże, niż ten, kto przez swą nieuwagę pozwolił upaść na ziemię ciału Chrystusa. Aby zakończyć to porównanie między Słowem Boga i Eucharystią, przytoczę, co mówi na ten temat Sobór Watykański drugi. Kościół miał zawsze we czci Pisma Boże, podobnie jak samo ciało Pańskie. Skoro, zwłaszcza w liturgii świętej, nie przestaje brać i podawać wiernym chleb żywota, tak ze stołu Słowa Bożego, jak i ciała Chrystusowego. Nie pozostaje nam nic innego, jak iść tą drogą, trzymając się mocno Słowa. Ono, tak jak Eucharystia, pomnożyło obecność Jezusa na ziemi. Jest to wielka pociecha, lecz także wielka odpowiedzialność. Jeśli chcemy stanąć przed światem jako autentyczni naśladowcy Jezusa, cóż może być większego i bardziej pożądanego?
Twoje serce zawsze słucha, śpiewać chcę o Tobie światu. Pokaż mi, jak widzieć dobro, podać dłoń mojemu bratu. Panie, Ty dałeś nam wiarę, Panie, Ty dałeś nam miłość, Panie, Ty dałeś nam siebie, nadzieję, abyśmy, aby byli jedno, aby byli jedno. Roztaczaj swą chwałę wśród nas, aby byli jedno, aby byli jedno, bo w Tobie zatrzymać chcę czas, aby byli jedno, Aby byli jedno, idziemy do Ciebie wciąż. Aby byli jedno, aby byli jedno, niech wzrokiem mym będzie Twój wzrok. Jezu, daj mi Twoje oczy, Jezu, daj mi Twoje oczy, na świat patrzeć chcę jak Ty, na świat patrzeć chcę jak Ty. Najgłębszy kanion przeskoczyć, najgłębszy kanion przeskoczyć, by się zjednać w duchu Twym. Aby byli jedno, aby byli jedno, roztaczaj swą chwałę wśród nas. Aby byli jedno, aby byli jedno, bo w Tobie zatrzymać chcę czas. Aby byli jedno, aby byli jedno, idziemy do Ciebie wciąż. Aby byli jedno, aby byli jedno, niech wzrokiem mym będzie Twój wzrok. Niech ten list do Ciebie, Panie, dziś usłyszy cały świat, by te spory i podziały wiedziały, że Tyś mój brat. Aby byli jedno, aby byli jedno, roztaczaj swą chwałę wśród nas. Aby byli jedno, aby byli jedno, bo w Tobie zatrzymać chcę czas. Aby byli jedno, aby byli jedno, idziemy do Ciebie wciąż. Aby byli jedno, aby byli jedno, niech wzrokiem mym będzie Twój wzrok.